No, witam serdecznie. Kolejny dzionek. Jest dzisiaj poniedziałek. Jak to mówię, nie lubię poniedziałków. Poniedziałek dla mnie jest bardzo ciężki dzień zawsze, ale nic. Najważniejsze co się stało, to w końcu skończyliśmy blacharkę, zabezpieczanie, podmalowaliśmy już tego Poloneza, zrobiliśmy to, komory wymalowaliśmy praktycznie prawie całą, podłozie wymalowaliśmy, środki wymalowaliśmy, także tu wiadomo, że komora silnika to jest półmat, czyli zrobiliśmy to w półmacie jak się należy. Jest to zabezpieczone. Dużo myślałem właśnie, czy to robić, tą komorę malować całą, czy nie, no ale jednak jeszcze przednia ściana nie była pomalowana, bo to nie miało sensu większego. Tym bardziej, że tam przyjdzie mata nałożona, także to nie ma różnicy. Wydaje mi się, że ten kolor jest troszeczkę ciemniejszy niż oryginał, ale to już jest takie mniej istotne, że tak powiem. To i tak jest zamknięte, także tutaj na tym nie będziemy specjalnie rozpaczali. I teraz już jest to wszystko zamknięte, zaraz będzie najprzyjemniejsza praca, uzbrajanie. To będzie teraz też po prostu miło. Miło, fajnie, zarąbiście, że tak powiem. Jeszcze teraz bym chciał to, jak to jest rozebrane, konserwację zrobić jego całego w zakamarkach, żeby to później nie było się z tym, nie było trzeba gnieździć. Mamy wnętrze pomalowane aż do środka, tak samo w półmacie, jak się należy. Też tak się zastanawiam, czy tu na tych brzegach nie podpryskać konserwacją, gdzie ten kabel leży, bo to też taka zawsze wilgoć trochę jest na tym. Aczkolwiek jak tu przedtem nie było nic pognite w tych miejscach, to raczej nie powinno być. Aż tam do środka podmalowane wszystko jak się należy. Też przyjdą styropiany, przyjdą te różne tam rzeczy, także, że tak powiem, będzie git. I bagażnik. Tak samo go ogarnęliśmy. Troszeczkę tutaj koło tego koła to było takie wyklepane, bo to na ten gaz mieli, gdzie to lekko przyszpachlowałem, delikatnie głową zapryskałem i może to nie jest ideał, oryginał, no ale myślę, że to tu nie ma większego sensu, nawet że chcecie bać. Ważne, to jest wyrównane, więc jest zabezpieczone, pooksydowo było zamalowane, zabezpieczone, także Nie ma tragedii, nie ma tragedii, nie jest to widać, że po brzegach, bo to wszystko jest świeże, całe, także widać, że to nie był to jak ani bite, ani nic, także myślę, że to się nie ma tam przejmować takimi drobiazgami. W każdym bądź razie mamy tu wszystkie tam zapryskaliśmy, też takie było miejsca, gdzie było trzeba to zrobić, zabezpieczyć baranki, gumy inaczej mówiąc, nie baranki. No okej, i wjeżdżamy na podwozie. Te progi teraz to ładnie wygląda, tutaj te wystawione jak się należy. Można wszystko zakładać. Okej, i teraz podwozie. Nie wiem, czy to nie trzeba. Zaraz tutaj jakieś światło może włączę. Tutaj jest światło. Pewnie będzie mrygało, bo jeszcze nie mamy zrobionej tej lampy. Trzeba kupić normalną lampę, takie lampę i mikrofon, takie dwie rzeczy, które by trzeba zainwestować jeszcze teraz, żeby to jakoś lepsza była widoczność. No ale to już... O, jak zwykle wali słońce w tym. Nie wiem, jak tą lampę wziąć, żeby to tak nie waliło, a oświetliło. Się kable poplątały. Ach, to szajse. Kurka wodna. Wszystko po złości, okej. Mówię, że nie lubię poniedziałków. Dobrze. Teraz to wszystko, jak przyjdzie cała drogeria, już mamy to przyjechało z cynkowania. Wszystko się ładnie to pozakłada. Najpierw bym chciał tutaj wziąć to wszystko, zakonserwować też. Póki teraz ładnie wszystko czyste jest.
Zamówiliśmy nowe nadkola. Dostaliśmy. Trochę falowanie jest tak tragedia dzisiaj z tym falowaniem. Tu w tych wszystkich zakamarkach. To wiadomo, w tych jest najgorsze, bo to zawsze to są miejsca takie, gdzie w Polonezie przeważnie jest albo kolawarka, albo w tych miejscach tam są podgnite. Jak tam jest zgnite, to mało kto zagląda, ale to jest najczęściej takie podgnite, że tak powiem, miejsce. Kurczę, szkoda, że to światło jest takie beznadziejne. No ale jeszcze z tym. Nadkola z każdej strony można zajrzeć. Ja cię kręcę z tym latarnią, to jest to porażka. Tu nic blachy już nie odstają, wszystko ładnie jest wyrównane. Kurczę. No niestety, no z tym światłem troszeczkę faluje, jest przekichane, no ale jeszcze dzisiaj musimy to tak zrobić. To. Tunel, druga strona. Tak starałem się, żeby to zachować jak najwięcej, żeby to wyglądało do oryginału też. Że nie było jakichś te przetłoczenia, żeby było to takiego było dość ważne. Dlatego mieliśmy zostawione przetłoczenie na dole, zabezpieczone to wszystko było. A u góry dodatkowo była druga blacha wstawiona. Można powiedzieć, że tylna podłoga ma podwójne dno. No okej, to by było to najważniejsze z tego. Tu już możemy chyba bez lampy robić. Podłużnice wszystko pomalowane. Całe środki.
Okej, myślę, że takie najważniejsze. Teraz mówię, to tylko trzeba składać raz, dwa. No i myślę, że też przychodziło wiaderko całe wszystkich pocynkowane się będzie zakładało, także będzie bajka, że tak powiem. No dobra, tyle myślę, że na razie. Na razie tyle nam musi starczyć, no bo ten tydzień już teraz jest taka praca przyjemniejsza. Bo się zaczyna w końcu uzbrajanie, to jest taka już fajna robota, aż będzie, że tak powiem, miło. Teraz to będzie praca jak marzenie, to składanie będzie po prostu sprawiało satysfakcję. Jak sobie oglądałem wczoraj te filmiki od części już praktycznie drugiej, trzeciej, jak to było rozbierane, jak to wszystko wyglądało, także no jednak jest przepaść, troszeczkę różnica, przepaść. Także teraz już będzie to sama przyjemność. Okej, tyle myślę na razie. I do następnego miłego. Myślę, że będzie następny, będą ładniejsze strony troszeczkę już. To trzymajcie się na razie, hej z Bogiem.